Zdecydowaliśmy się na spotkanie z Państwem i rozmowę, bo uznaliśmy, że głogowianie zasługują na prawdę, na twarde dane i fakty, a nie na polityczne bicie piany, którego świadkami byliśmy podczas ostatniej konferencji prasowej zorganizowanej przez działaczy, przez parlamentarzystów Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie przytoczyć kilka danych na temat obowiązującego stanu prawnego i tego, jakie przepisy w Polsce obowiązują. Więc tak w wielkim skrócie, to w dwa tysiące dwunastym roku została wprowadzona ustawa o odpadach, która na chwilę obecną reguluje kwestie z tym, z tym związane. Natomiast to Prawo i Sprawiedliwość znowelizowało kilkukrotnie tę ustawę między w roku dwa tysiące osiemnastym a roku dwa tysiące dziewiętnastym, wprowadzając takie przepisy i obowiązki jak wprowadzenie ochrony przeciwpożarowej, wprowadzenie monitoringu, wzmocnienie sankcji dla podmiotów, które wielokrotnie naruszają przepisy, zakaz przywozu wszelkiego rodzaju odpadów przeznaczonych do do unieszko-, zakaz przywozu wszystkich rodzajów odpadów przeznaczonych do wszystkich procesów unieszkodliwiania, wprowadzenie dla inspektorów ochrony środowiska, proszę Państwa, dodatkowych uprawnień i wiele, wiele innych. Wtedy opozycja tych rozwiązań nie poparła. E, niedawno słyszeliśmy te krytyczne głosy ze strony przedstawicieli Platformy Obywatelskiej na temat sytuacji w Głogowie, ale proszę Państwa, trzeba przypomnieć jedno. To radni obecnego klubu Prawa i Sprawiedliwości, a wcześniej K W W Jana Zubowskiego, jako pierwsi informowali i Państwa, jako media, ale też opinię publiczną, też odpowiednie instytucje o tym, że taki problem istnieje. To radni Prawa i Sprawiedliwości, wtedy K W W Jana Zubowskiego, wnioskowali o zwołanie posiedzeń Komisji Ekologii i Środowiska, zarówno na poziomie powiatu, jak i na poziomie e, miasta, by tym tematem się zająć. I to radni, proszę Państwa, między innymi występowali do prezydenta z prośbą o udzielenie informacji w trybie dostępu do informacji e, publicznej na temat tego, co się z tą sprawą dzieje, jakie są szanse na likwidację środowi-, na likwidację tego składowiska. Jak wspominałem wcześniej na temat tych zmian w, w prawie, to jest jedna bardzo istotna, o której też trzeba byłoby powiedzieć, proszę Państwa, przed rokiem dwa tysiące dziewiętnastym nie było takich programów, nie było możliwości ubiegania się o takie środki jak teraz na likwidację tego typu składowisk odpadów, które są w różnych miejscach w Polsce porozrzucane.
Z korespondencji pomiędzy prezydentem miasta Głogowa a wojewodą dolnośląskim dowiadujemy się, że już w dwa tysiące dziewiętnastym roku Gmina Miejska Głogów mogła ubiegać się o środki z budżetu państwa na likwidację składowiska nielegalnych odpadów. Wystarczyło jedynie wykazać się dwudziestoprocentowym wkładem własnym. W dwa tysiące dziewiętnastym roku szacowany koszt likwidacji tego składowiska wynosił trzynaście milionów złotych. Koalicjanci rządzący zarówno w mieście, jak i powiecie, wywodzący się z Platformy Obywatelskiej i Komitetu Rafała Rukaszewicza, nie potrafili znaleźć we własnych budżetach dwa miliony sześćset tysięcy złotych na to zadanie. Obecnie likwidację składowiska wycenia się na ponad czterdzieści milionów złotych. Jest to wzrost pona-, około czterokrotny. Dlatego wzywamy rządzącą koalicję o poważne podejście do tematu składowiska, a nie urządzanie hucp politycznych przed kamerami telewizyjnymi.
Drodzy Państwo, dodatkowo z korespondencji oraz odpowiedzi na interpelacje naszych radnych wynika, że w dniu osiemnastego marca dwa tysiące piętnastego roku starosta głogowski, którym był i do tej pory jest pan Jarosław Dudkowiak, wydał zezwolenie na składowanie odpadów w Głogowie. Właśnie to zezwolenie dało początek powstawania yy, składu odpadów na ulicy Południowej, na które zostało wydane yy, pozwolenie na sąsiednie działki, które wydał pan Jarosław Dudkowiak. W Głogowie, tak samo jak i w Zielonej Górze, właśnie to samorządowcy Platformy Obywatelskiej wydali zgodę na zwożenie i składowanie niebezpiecznych odpadów na terenie zachodniej Polski. Polska, tak samo jak i nasz piękny Głogów, nie jest śmietniskiem Europy.
Ja, Szanowni Państwo, pozwolę sobie jeszcze przeczytać dwa fragmenty pism, które tego dotyczą. Czyli żeby było po prostu jasne, z tej korespondencji, którą posiadają radni, która była udzielana im w odpowiedzi też na interpelację, wynika, proszę Państwa, że zgoda na składowanie materiałów w Głogowie była. Nie w tym miejscu, ale zaraz obok. Ja pozwolę sobie przeczytać dwa fragmenty. Starosta jest, to jest pismo, które, Szanowni Państwo, było, było kierowane do przewodniczącego Rady Powiatu Głogowskiego i tutaj jest następujący fragment. Starosta jest organem właściwym do dokonywania kontroli przestrzegania warunków wydanych przez siebie decyzji z zakresu ochrony środowiska i w ramach tego wezwał, tu są dane osobowe firmy i pana, do zaniechania naruszeń warunków udzielonego mu zezwolenia numer z dnia osiemnastego marca dwa tysiące piętnastego roku na zbieranie odpadów na działce o numerze geodezyjnym sto czterdzieści dziewięć przez pięćdziesiąt dwa obręb Nadodrze, miasto Głogów. Naruszenie to polegało na okazywaniu się przedmiotowym zezwoleniem innym posiadaczom odpadów w celu ich odbioru i magazynowania w miejscach innych niż plac magazynowy zlokalizowany na działce geodezyjnej o numerze sto czterdzieści dziewięć przez pięćdziesiąt dwa. I Szanowni Państwo, fragment decyzji prezydenta miasta, e, prezydenta miasta Głogowa, e, dane osobowe prowadzące działalność gospodarczą i tak dalej. Posiada decyzję starosty głogowskiego z dnia szóstego października dwa tysiące szesnastego roku zezwalającą na transport na terenie całego kraju odpadów niebezpiecznych, w tym odpadów medycznych i odpadów innych niż niebezpieczne i znak, kolejna decyzja z dnia osiemnastego marca dwa tysiące piętnastego roku zezwalającą na zbieranie odpadów na działce o numerze ewidencyjnym sto czterdzieści dziewięć przez pięćdziesiąt dwa obręb Nadodrze miasto Głogów, z czego wynika, że zna przepisy określające zasady postępowania z odpadami i zbieranie ich w miejscach do tego nieprzeznaczonym było świadome. Proszę Państwa, o czym to świadczy? O tym, że jeżeli kilka dni temu mieliśmy okazję przyjrzeć się Platformie Obywatelskiej i zorganizowanej przez nich konferencji, a popatrzymy na mapkę geodezyjną, to proszę Państwa, jeżeli popatrzymy do dokumentów, okaże się, Przepraszam, że ona nie jest w kolorze, że była wydana decyzja i zgoda na składowanie odpadów na jednej działce, a pan, który się tego dopuścił, później zaczął te odpady składować również na działkach sąsiednich. Ale o tym, że taka decyzja była, że taka zgoda była, już radni i działacze Platformy Obywatelskiej nam nie wspomnieli. Uważam, szanowni państwo, że Platforma Obywatelska, że opinia publiczna no, powinna o tym wiedzieć, bo wydaje mi się, że działacze Platformy o tym, yy, o tym yy, pamiętają. Zwracamy uwagę, że tak jak w przypadku Zielonej Góry, okazuje się, że są dokumenty, to wynika z tej korespondencji, którą teraz przedstawialiśmy, świadczące o tym, że przynajmniej w jednym miejscu ta decyzja, ta zgoda na składowanie odpadów była po prostu udzielona. Oczywiście wiemy, że później to składowisko poszerzyło się na sąsiednie działki, ale znajdujące się dokładnie w tym, w tym, w tym regionie. I szanowni Państwo, jeszcze jedna, jeszcze jedna też informacja, o której chcielibyśmy powiedzieć, bo jak Państwo pamiętacie, kilka dni temu informowaliśmy o rządowych programach ochrony zabytków, programie inwestycji strategicznych, Polskim Ładzie, tam gdzie samorządy mogą składać wnioski, ubiegać się o dodatkowe, ubiegać się o dodatkowe środki. Spodziewamy się ich rozstrzygnięć we wrześniu, natomiast też działacze Platformy Obywatelskiej zarzucili tutaj niejako rządowi Prawa i Sprawiedliwości, że te środki do samorządów nie płyną. Więc chciałbym, proszę Państwa, przedstawić Państwu pewną bardzo dobrą dla mieszkańców naszego powiatu i gmin naszego powiatu informację na temat środków, które zostały przyznane właśnie na gmin dla naszego powiatu. Są to środki, które pojawiły się po analizie wykonania budżetu, po zdolnościach, po sprawdzeniu zdolności budżetowych i to są środki, które trafią do każdej jednostki samorządu terytorialnego u nas w, w regionie, u nas w powiecie. Proszę Państwa, to jest ponad trzydzieści milionów złotych, które trafi do powiatu głogowskiego cztery miliony dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto osiemdziesiąt sześć złotych, gmina miejska Głogów otrzyma ponad dwadzieścia milionów złotych, gmina Żukowice półtora miliona, gmina wiejska Głogów ponad półtora miliona, gmina Pęcław półtora miliona, Jerzmanowa półtora miliona, gmina Kłotla milion siedemset, ponad milion siedemset czterdzieści trzy tysiące złotych. Szanowni Państwo, to samorządowcy, to radni, to mieszkańcy będą decydowali, na co te środki mają trafić, jak one zostaną wykorzystane. Czy będą wykorzystane chociażby na uzbieranie na wkład własny, na likwidację jakiegoś składowiska, czy będą to środki, które mogą być przeznaczone chociażby na wsparcie programów chociażby mających na celu wsparcie tych, którzy mają problem z opłaceniem pewnych rachunków, czy też na rozwój infrastruktury, czy też sportowej, turystycznej. To już będzie zależało od samorządów. Ale chcemy powiedzieć jedno. Nigdy takie środki do samorządów, jak w ostatnich latach rządów Prawa i Sprawiedliwości, nie trafiały, a to jest kolejny przykład na to, że to, co mówi Platforma, że samorządy środków nie otrzymują, że nie otrzymują wsparcia, jest nieprawdziwe. Tutaj mamy twarde dane i fakty mówiące o tym, że jeszcze w tym roku kilkanaście miliardów do samorządów trafi, a tych środków sądzę, że wkrótce możemy się spodziewać na kontach naszych gmin, naszego powiatu. To nie są środki, proszę Państwa, przyznawane w ramach tutaj któregoś z programów. Jest to subwencja. Proszę Państwa, nieraz już było przecież tak, że samorządy otrzymywały dodatkowe środki ze Skarbu Państwa. Tak było chociażby jeszcze W trzecim czy czwartym kwartale ubiegłego roku, o czym informowaliśmy, więc to są środki, które no, samorządy w zasadzie nic nie muszą robić, tak, chyba żeby mieć konto bankowe, tak, żeby tego typu środki otrzymać. To są środki, które wpływają z automatu. Spodziewamy się, że jeżeli nie wpłynęły jeszcze, to wpłyną po prostu w najbliższym, w najbliższym czasie. Pełna lista jest dostępna na stronie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, ale mówię, wszystkie jednostki te środki otrzymują. Jak Państwo widzicie, są gminy bez względu na ich wielkość, no tutaj otrzymały minimum te półtora miliona złotych. Miasto, jak wiecie Państwo, bo jest to jednostka, która ma najwięcej mieszkańców, największa, otrzymała tutaj największą kwotę, ponad dwadzieścia milionów złotych.